Każdy szanujący się mieszkaniec Poznania zna budynek, który stoi za mną. Kto z nas nie był w Centrum Kultury Zamek na spektaklu, w kinie, czy na przykład w kawiarni, czy księgarni? Warto jednak zastanowić się nad historią tego budynku i wybrać się na nocne zwiedzanie Zamku Cesarskiego.
Zamek Cesarski w Poznaniu powstał dla ostatniego cesarza niemieckiego i króla Prus Wilhelma II. Budowa zamku trwała 5 lat. Na początku XX wieku zamek stanowił najbardziej germański budynek w całym mieście. Swoją wielkością miał on potwierdzać przynależność Wielkopolski do Rzeszy. Zamek został wzniesiony na planie nieregularnego wielobloku w stylu romańskim. W latach 60. władze przygotowały płyty, na których zilustrowana została historia Poznania. Historia ta jednak w dużej części została wykreowana przez ówczesną władzę.
Historia zamku rozpoczyna się w 1910 roku. Obiekt powstał jako poznańska rezydencja ostatniego niemieckiego cesarza Wilhelma II. W 1919 roku staje się siedzibą nowo powstałego Uniwersytetu Poznańskiego oraz poznańską siedzibą głowy państwa polskiego. W połowie września 1939 roku zamek jest zajęty przez hitlerowców. Bardzo szybko zapada decyzja o jego całkowitej przebudowie na rezydencję Adolfa Hitlera. Ta przebudowa toczyła się niemal przez całą wojnę. Jej efekty są widoczne w zamku do dziś. Po wojnie przez moment to znów siedziba uniwersytetu, a od 1948 roku siedziba władz miejskich. Władze miasta wyprowadzają się z zamku na początku lat 60., a w 1962 roku powstaje Pałac Kultury, który staje się nowym głównym użytkownikiem dawnej rezydencji. Pałac Kultury z kolei przekształcono w Centrum Kultury Zamek w połowie lat 90. ubiegłego wieku.
Położenie zamku nie było przypadkowe. Poznań w zamyśle II Rzeszy miał być miastem rezydencją. Przy wałach na wylocie Bramy Berlińskiej, stanowiącej główne wejście do miasta, postanowiono stworzyć dzielnicę cesarską. W skład dzielnicy wchodziła opera, gmach Poczty Głównej, aula uniwersytecka imienia Adama Mickiewicza, Collegium Juridicum, Collegium Maius oraz Zamek Cesarski.
Raz w miesiącu z nami można zwiedzać właściwie od wielu, wielu lat. Obecnie mamy kilka różnych zwiedzań. Dzisiaj byliśmy akurat na zwiedzaniu nocnym, niemniej są jeszcze zwiedzania w niedzielę, są zwiedzania środowe. One bywają w różnych dniach, mniej więcej o tych samych porach jednak. Dokładnie myślę, że najlepiej by było skonsultować ze stroną Centrum Kultury Zamek lub z naszym kalendarium, gdzie za każdym razem wszystkie tego typu zwiedzania są wymienione i opisane również. Można zobaczyć przede wszystkim przestrzenie historyczne, przestrzenie niedostępne w trakcie zwykłego spaceru po zamku. Wchodzimy do przestrzeni, które są z reguły zamknięte lub wykorzystywane jedynie programowo. Oczywiście wszystkie te przestrzenie z naszym komentarzem. Są to bardzo ciekawe przestrzenie, głównie faktycznie w części rezydencyjnej.